Marek Łakowski, dzień dobry Państwu. Dzisiaj gościem w sieci jest Klaudia Ciekot, uczennica Państwowego Liceum Sztuk Plastycznych w Częstochowie. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry, dzień dobry.
W szkole ty malujesz, rzeźbisz, jesteś władczynią pierścieni, czyli kierunek jubilerstwa.
E, nie, ja aktualnie jestem na kierunku graficznym.
Mhm.
E, u nas znajdują się cztery kierunki, z tego jest to grafika, mural, e, podsta- e, projektowanie e, multimedialne oraz e, ceramika.
Mhm.
Ceramika.
Malujecie troszeczkę, czy nie? Tak.
Tak, tak, jak najbardziej. No.
A twój ulubiony malarz i to dlaczego jest Malczewski?
<laughs> Nie, nie, to jest Hieronim Bosch, proszę pana.
A kto to jest? Ja nie znam, powiem szczerze.
E, Jest to, jest to artysta e, renesansu północnego, mm, symbolista, mm, bardzo wierny e, wierze.
Mhm. Mhm.
Naprawdę ma świetne obrazy, w szczególności tryptyk e, rozkoszy, Ogród rozkoszy ziemskich.
Oj, to zajrzę jak ogród rozkoszy, to zajrzę i zobaczę ten obraz.
Bardzo zachęcam, jest przepiękny.
Dobrze, zaprosiłem Ciebie jako uczennicę, która brała udział w programie Erasmus i ja wiem, że tak, ten program Erasmus, w tym wypadku Plus, jak nauczyciel słyszy, że będzie musiał to robić, to już mu słabo, bo wie, że ma wycięte dwa lata z życiorysu. A jak uczniowie patrzą na ten projekt?
E, Tak naprawdę dla nas jest to szansa do rozwoju, jest to szansa do znalezienia nowych punktów.
Ale jaki rozwój? Tak sobie jeszcze wyjeżdżacie. Teraz byliście we Włoszech. Dwa tygodnie, ile byliście?
Tak, tak. E, tydzień, tydzień to był.
Tydzień. No i co w tydzień można się nauczyć tam we Włoszech tego, czego nie można się nauczyć w Polsce?
Mm, Na pewno tego, że my mieliśmy okazję pojechać, spędzić czas w szkole książki.
Mhm.
Czyli dla nas jako grafików jest to świetna szansa na znalezienie nowych bodźców, nowych inspiracji.
Pomysłu po prostu.
Tak, znalezienie rozwiązań tak naprawdę, bo oni mają bardzo rozwiniętą tą szkołę i czysto nastawioną na grafikę, co dla mnie jako osoby związanej z tym zawodem jest bardzo rozwijające.
Co tu ściągnąć z kogo i tak dalej. Mhm. Mhm.
Oraz jako artyści też jesteśmy bardzo wrażliwymi duszami, więc e, Włochy jako dla nas to jest tak naprawdę stolica tej sztuki, stolica renesansu. Także my, wchodząc w ten świat, możemy się w nim odnaleźć, poczuć go i
Czyli poczułaś się jak Kopciuszek na balu troszeczkę? Wjechałeś w takie arkany, że, że pierwsza liga, a tutaj przyjechali Polacy, którzy w zasadzie uczą się dopiero tej sztuki?
e, szczerze powiedziawszy, może nie jak Kopciuszek, ale jako młody człowiek, który jest zainteresowany architekturą, e, w szczególności właśnie renesansu i po prostu no, kocha to, więc chce zobaczyć to na żywo.
Mhm. Dobrze. Gdzie byliście we Włoszech? Co robiliście?
Mm, Byliśmy w Urbino, tam gdzie właśnie spędzaliśmy głównie czas, jednak y, był dzień wyjazdu do Asyżu oraz do Pesaro nad morzem.
Mhm. Rozumiem.
E, W Urbino tak naprawdę poświęcaliśmy właśnie czas na, w tej szkole książki, spędzaliśmy tam e, kilka godzin dziennie, właśnie z...
I są tam jakieś książki w tym muzeum?
E, <laughs> Znaczy ta, ta szkoła tak, jak najbardziej wystawia mnóstwo książek swoich dyplomowych, swoich wystaw.
Muzeum Książki. Mhm. Mhm.
Także tego było naprawdę mnóstwo, co można było też zobaczyć na naszej prezentacji, która wczoraj się odbyła.
I co tam, kaligrafię podziwialiście w tych książkach, czy zupełnie coś innego?
E, mm, nauczyciele oprowadzali nas o, po sektorach graficznych, e, druku wklęsłego, wypukłego, też e, odbijania kamieniami, litografii.
Mhm. Czyli techniki poznawaliście, tak?
Tak, tak, techniki i też mogliśmy na żywo zobaczyć, jak są robione, ponieważ mieli bardzo dużo starych, zabytkowych maszyn, które im to ułatwiały.
Mhm. Dobrze. Coś podpatrzyłaś? Coś już masz pomysły? Coś zrealizujesz tu w Polsce? Coś, co tam we Włoszech daleko może ktoś nie zauważy, że coś tam ściągniesz?
E, Wydaje mi się, że do portfolio mojego, jak stworzyć moje portfolio, jakieś takie inspiracje, bo każde portfolio ma swój własny kształt, wymiar, to jest wszystko zależne od osoby tworzącej to portfolio, więc mam już trochę inspiracji związanych z tą właśnie tym wymiarem, tym kształtem, tym kolorem, po prostu wszystkim, co mogło być trochę inne, wyróżniające.
Mhm. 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 Czyli wyjechaliście z Włoch zachwyceni w ogóle tą kulturą, rozumiem, yy, no chociażby zabytkami, ale Włosi wiem, że u was też byli.
Tak.
Czy oni też wyjechali zachwyceni czymś tu w Częstochowie?
Byli, byli. Tak, jak najbardziej. Urbino jest miastem studentów, to prawda, jednak jest dość małe, górzyste i bardzo takie właśnie typową architekturą starszą, dlatego nie mogą sobie pozwolić na rozbudowanie bardziej e, takich rozrywkowych miejsc, e, obiektów takich publicznych, gdzie mogą spędzać większe ilości czas.
Mhm. Czyli w jednym miejscu studia, wykłady i trzy kilometry dalej idziemy na obiad. Rozumiem, że dużo chodzenia, tak?
Tak, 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 było trochę tego chodzenia, e, ale wydaje mi się, że to było dla nas bardzo zdrowe, bo widoki były piękne, zachwycające.
A czemu oni się zachwycili Włosi, będąc tu w Częstochowie?
Mm.
Mówili?
Włosi zachwycili się jedzeniem przede wszystkim. Bardzo im się spodobało jedzenie polskie, takie.
No pizzerii dużo mamy w alejach, tak? Z liceum plastycznego.
No może nie pizzę, może nie pizzę, ale właśnie pierogi na przykład.
Mhm.
Bardzo im posmakowały, jakieś takie pączuszki, jakieś takie typowe jakieś jedzenia powszechne, które można znaleźć na ulicach Częstochowy.
Mhm. I nie musieli się nachodzić, bo wszystko było praktycznie bardzo blisko, tak?
Tak, dokładnie. To, to był bardzo dużo zaleta i też bardzo się cieszyli z Galerii Jurajskiej także.
Mhm. A czym się, dobrze, a czym się interesowali u was, u was w liceum? Bo szkołę rzeczywiście macie pokaźną, można pokazywać, to, to nie jest stary budynek, tylko to już jest nowoczesne naprawdę gmach.
Mm, oni przede wszystkim bardzo byli oczarowani wyglądem samej szkoły.
Mhm.
E, ich szkoła jest ba- na bardzo wysokim poziomie, jednak wygląd tej szkoły nie pokazuje tego. Przynajmniej z zewnątrz, no też ściany i tak dalej.
Mhm.
To jakby nie skupiają na tym kompletnie, po prostu nie idą w to, tak?
Mhm.
Nie rozwijają tej szkoły pod tym kątem, bardziej pod kątem e, właśnie przedmiotów. E, maszyn i tak dalej. E, nasza szkoła jest bardzo pokaźna, ale też pokazuje dużo, wystawia piękne prace, bardzo ładne kompozycje, e, ciągłe są wystawy. I to wszystko bardzo ładnie się komponuje w naszą szkołę, ponieważ dokładnie to bardzo taki poziom pokazuje nasz, to odzwierciedla to, co tak naprawdę nasz zasób umiejętności.
Przepiękne galerie macie, praktycznie szkło tam wszędzie jest. Mhm. I macie ogromne doświadczenie, bo z tego co wiem, w różne projekty wchodzicie już od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. To już dosyć dawno.
Tak, dokładnie, tak, dokładnie. Aczkolwiek ja jestem już w piątej klasie i to był mój pierwszy Erasmus ze względu na pandemię.
Mhm.
I to też była jedna z problematyk związana z Erasmusem, że silna młodzież podczas postpandemicznych okresów, tak, jak sobie radzimy, jak się rozwijamy.
Mhm. Mhm. I był to dla ciebie, uczennicy, jakiś stres, właśnie ta pandemia, czy wręcz przeciwnie? Długo sobie leżałaś w łóżku, wyspałaś się, włączyłaś sobie komputer, od razu lekcja.
Mm, osobiście rzecz biorąc, na mnie pandemia bardzo mocno wpłynęła.
Mhm.
W szczególności też, że my jako artyści musimy mieć to miejsce do zagospodarowania, obrazy, jest mnóstwo farb, dużo też takich zapachów nieprzyjemnych, kiedy chodzi o malowanie olejami, tak?
Przestrzeń, wyjść. Mhm. Mhm.
Więc potrzebujemy tej przestrzeni, odpoczynku, chwili przerwy i dzielenie swojej pracowni i pokoju jednocześnie bardzo źle oddziałuje na nas i demotywuje. I kiedy już usłyszałam, że można gdzieś wyjechać, gdzieś można coś zobaczyć, się rozwinąć, no to ja pierwsza <laughs> poleciałam i naprawdę nie żałuję. To był mój drugi raz we Włoszech i jestem zachwycona.
Dobrze, to teraz ja zapytam, co przez tydzień nauczyliście się? Bo z tego co wiem, nie wolno wam było rozmawiać w języku polskim ani włoskim. Należało rozmawiać w języku angielskim, tak? I rzeczywiście ten język udało się tak bardziej podszlifować?
Ja byłam osobiście rzecz biorąc zachwycona tym, jak Włosi angażowali się w rozmowę z nami. Rozmawialiśmy o naprawdę przeróżnych tematach, nie tylko związanych właśnie z grafiką, z warsztatami, z naszymi umiejętnościami, ale też z naszymi poglądami, z naszymi przemyśleniami, wnioskami. Bardzo się z nimi żyliśmy, chociaż to był jeden tydzień, to uważam, że dało nam to bardzo dużą przestrzeń do takiej ekscytacji. Tak?
Mhm. Rozumiem. Dobrze, a co z nauką? Chodzi o podstawę programową, bo tydzień straciliście. Czy to tam po prostu, no, świat artystów jest troszeczkę inny niż liceum, załóżmy Kopernika, Norwida yy, czy Traugutta.
Mm.
Wy nie musicie pędzić z podstawą programową, bo, bo i tak macie jakieś tam zaliczenia, trzeba oddać jakieś projekty, jakieś grafiki chociażby, tak jak w tej klasie. Jak to u was wygląda?
Szczerze powiedziawszy, to my naprawdę bardzo musimy pędzić, ponieważ e, oprócz podstawy programowej, która jest w każdej szkole, my mamy rozszerzenie z historii sztuki oraz angielskiego.
Mhm. Mhm.
Dodatkowo mamy dyplom z grafiki, to znaczy kierunkowego przedmiotu, którym się zajmujemy, oraz malarstwa.
Mhm. Trzeba było coś kupić tam we Włoszech, już mieć gotową pracę. Może by nikt nie zauważył.
Nie, nie mogłam, bo jak dodatkowo oprócz tego musimy mieć wszystko poparte prezentacjami zatwierdzonymi przez komisję.
Mhm.
Musimy wybrać odpowiednie tematy, zaprezentować je, uzasadnić, obronić.
Mhm.
Dlatego jeszcze dochodzi wewnętrzny egzamin z historii sztuki i obrona dyplomu oraz oczywiście matury, tak.
Zapytam o relacje między uczniami a nauczycielami, bo tam do Włoch yy, wyjechali i uczniowie, i nauczyciele. Udaje się poznać tego nauczyciela od zupełnie innej strony.
Jak najbardziej.
Poznaliście zaskoczenie, że, że ta pani, załóżmy dyrektor, to całkiem fajna babka, a zupełnie inaczej jest postrzegana w szkole.
My ogólnie się cieszyliśmy, jaki mieliśmy dobór nauczycieli, ponieważ z większością nie miałam styczności na co dzień, aczkolwiek kojarzyłam ich właśnie z dobrej strony.
Mhm.
Aczkolwiek bardzo pozytywnie mnie zaskoczyli.
Mhm. A podlizujesz się troszeczkę chyba, nie?
Nie, naprawdę, ja przysięgam, naprawdę, naprawdę bardzo czułam się zadbana. Kiedy się gorzej czułam, czułam, że zwracają na mnie uwagę, że widzą, że reagują, że chcą być dla nas.
Mhm.
I też sami z własnej woli zapraszali nas na jakieś wyjścia, wspólne na przykład na obiad, bo mogliśmy sobie, dostaliśmy więcej dofinansowania z Erasmusa, by móc to wyznaczyć właśnie na pożywienie w ciągu dnia.
Na swoje widzimisię.
Tak, dokładnie.
Co tam? A co we Włoszech najbardziej wam smakowało? Włochom pierogi, a wam?
Mm.
Pizza?
Nie, właśnie nie. E, aranciano, aranciano, jeśli dobrze wymawiam.
Makarony pewnie. A co, a co, co to za potrawa?
To jest, y, już panu powiem, to jest taka jakby bułeczka.
Mhm.
Ona jest smażona na głębokim oleju i w środku ma ryż oraz taki sos pomidorowy oraz y, ser, taki rozpuszczający się. I to było naprawdę przepyszne.
Dobrze. Program Erasmus kończycie dopiero w przyszłym roku. Jakie plany? Gdzieś wyjeżdżacie jeszcze? Coś będziecie robić? Czy tym razem znowu Włosi tutaj przyjadą do, do was?
Na ten moment nauczyciele kazali nam odpocząć i o tym nie myśleć.
Mhm.
E, aczkolwiek wydaje mi się, że ta nasza relacja, ta współpraca partnerska jest na tyle rozwinięta, że można w przyszłości oczekiwać kolejnych wyjazdów w obie strony.
No to zapytam ciebie o plany. Ostatnia klasa, rozumiem, tak, matura i co dalej? Bo tak, Jacka Malczewskiego, Liceum Sztuk Plastycznych, a tam może być Jan Matejko, te same inicjały, tylko że Akademia Sztuk Pięknych. Myślisz o Akademii Sztuk Pięknych, czy, czy zupełnie już idziesz w jakiś tam zawód, coś, coś myślisz?
Mm, znaczy, to akurat jest bardzo ciężkie pytanie, ponieważ jestem osobą, która interesuje się wieloma rzeczami na różnych płaszczyznach, aczkolwiek takim głównym tematem, moim głównym, główną wizją jest konserwacja zabytków rzeźby.
Mhm. Mhm. Czyli do Włoch trzeba będzie wyjechać, bo u nas raczej rzeźb specjalnie nie ma.
Także no to też jest zakres architektury w tym wszystkim.
Mhm.
Także jest co robić naprawdę.
Tak jak patrzysz na architekturę, to Częstochowa jest ubogim miasteczkiem w porównaniu do mieścin nawet tych małych we Włoszech?
Mogłabym się troszkę zgodzić, ponieważ nasze miasto jest... Z zewnątrz ładnie wygląda, tak? Aczkolwiek mamy tylko aleje. I tutaj w tym miejscu naprawdę bardzo ładnie się prezentuje, jest nastawione właśnie na przyjezdnych, odwiedzających Jasną Górę, aczkolwiek nie ma tego takiego smaku, charakteru miasta. Tutaj zaczynają...
Klimatu nie ma, tak? Jak w Krakowie chociażby, tak? Floriańska, Stary Rynek.
Tak, tutaj u nas zaczynają wchodzić te piękne, niesamowite murale, z których jestem bardzo dumna.
Mhm.
Chciałabym, żeby miasto poszło bardziej w tym kierunku, dofinansowało takie, takie akcje.
A chciałbyś zostać na przykład takim pełnomocnikiem do spraw estetyki miasta? W Urzędzie Miasta?
Szczerze powiedziawszy, to by było bardzo ciężkie wyzwanie, ale
A co byś zmieniła? Już na dzień dobry dzisiaj. Co byś zmieniła w tym mieście?
co bym zmieniła w tym mieście?
No więcej murali, tak? Rozumiem, tak? Bo to buduje jakiś klimat miasta.
Na pewno więcej murali. Mhm, zainwestowanie w takie bardziej rozbudowanie miasta pod względem naprawdę pięknych kawiarenek poprzez wystawienie tego wszystkiego na zewnątrz, że to wszystko tego bije od tego miasta od razu na wejściu.
I tą kulturę byś w te kawiarnie tam wpuści, wpuściła, żeby gdzieś w kawiarence była jakaś mała wystawa, parę obrazów, żeby bez przerwy coś tam się działo.
Są takie kawiarnie i są naprawdę piękne, ale brakuje ich.
Mhm.
Brakuje takich miejsc, gdzie można usiąść, wypić kawę, poobserwować. Pewnie zainwestowałabym też w takie ogólnie wystawy publiczne, jakieś e, wiszące. Mamy na przykład te piękne rzeźby takie wiszące, balansujące, tak.
Balansujące, tak? Mhm.
To Kędziora chyba zrobił.
Tak, tak, dokładnie. Pan Jerzy Kędziora, rzeźbiarz.
Kędziora, tak.
I to ci się podoba, rozumiem.
Tak, uważam, że to właśnie pokazuje ten charakter miasta, że daje nam taką indywidualność w tym wszystkim.
Mhm.
Więc takie rzeczy naprawdę bardzo podnoszą wygląd, odczucia związane z naszym miastem.
Pięknie dziękuję za rozmowę. Klaudia Ciekot, uczennica Państwowego Liceum Sztuk Plastycznych w Częstochowie, była gościem w sieci. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.